Witam Cię serdecznie na kanale VoiceMedicine. Ja nazywam się Lena Majewska i jestem dulą głosu. I to jest moje powitanie dla Ciebie, to jest moje przywitanie Ciebie. Jak zjawiłeś się tutaj, to znaczy, że zawołał Cię Twój głos. Co to jest w ogóle ta dula głosu? To jest coś, co przyszło do mnie od VoiceMedicine. A czym jest VoiceMedicine? VoiceMedicine to jest cała wielka praktyka, która prowadzi Ciebie do autentycznego głosu i to jest przewspaniały i przesmakowity kolektyw osób, które pragną mówić swoim autentycznym głosem. To jest przepiękna grupa serc, które bardzo chcą siebie wyrazić w świecie, ponieważ autentyczny głos to taki, który płynie prosto, prosto z serca i nie zna żadnych przeszkód, żeby z tego serca się przejawiać. Myślę, że dula głosu to ktoś, kto pomaga, żeby ten głos się na świecie po prostu pojawił, <laughs> żeby już nie miał żadnych oporów, żeby się w świecie pojawić. Zjawiają się u mnie różne osoby, zjawiają się osoby, które mówią, że są w jakimś sensie zablokowane na ten swój autentyczny głos. I dlatego zjawił się ten kolektyw, i dlatego zjawiła się praktyka VoiceMedicine, ponieważ pragniemy głosu prosto z serca. Głosu, który mówi swoją prawdę prosto z serca. Prowadzi Ciebie do takiego miejsca, w którym czujesz ukojenie, w którym jesteś zdrowa, zdrowy, gdzie ten głos realizuje Ciebie i pomaga realizować Tobie Twoją misję. Stąd pojawiła się cała praktyka, która już jest ze mną od dłuższego czasu, ale też czuję, że do VoiceMedicine przygotowywałam się całe moje życie. Nawet jak sobie pomyślisz o tym, że głos masz ze sobą zawsze, tak jak masz ze sobą zawsze swoje ciało, i pomyślisz o tym, że nie używasz w pełni swoich zasobów, tego, co masz dane, tego, co jest Twoim przyrodzonym darem, To ja czuję to jako przytłumiony oddech. I ja chciałabym zaprosić Ciebie do tego, żebyś brała ten oddech pełną piersią. Żeby Twój dźwięk mógł płynąć w świecie, mógł dawać dobrostan wszystkim innym ludziom. Tylko przez to, że po prostu jest, że brzmi. Nie mam tak na co dzień, że cały czas mój głos jest połączony z sercem, ale mam takie momenty, w których tak właśnie jest. I wtedy czuję, że płynę. I wtedy czuję, że jestem w domu. Wtedy czuję, że jestem połączona z moim wyższym ja. I dlatego chciałam się z tym z Tobą podzielić. To jest takie zaproszenie. To jest takie zaproszenie do tej podróży w VoiceMedicine. I tam jest bardzo, bardzo, bardzo dużo darów dla Ciebie. Jeżeli czujesz, że w jakikolwiek sposób to z Tobą rezonuje, jeżeli czujesz, że to jest Twoja ścieżka, to przyłącz się do tego kolektywu. Zdecyduj. Zdecyduj, że chcesz się do niego przyłączyć. Jak możesz się dołączyć? Możesz dołączyć się w najprostszy sposób. Przez to, że zamkniesz na chwilę oczy. Weźmiesz głęboki oddech i wypowiesz to na głos. Od dziś ja decyduję o moim głosie. Tak, to jest ważne. To jest ważne, żebyś to wypowiedziała, żebyś to wypowiedział na głos. Brzmienie to jest energia i jak mówisz coś na głos, to to urzeczywistniasz. To się po prostu staje prawdą. Od dziś ja decyduję o moim głosie. Jak to ci brzmi? Jak możesz oddychać? Jak ty decydujesz o swoim głosie? Ja cię poprowadzę w tą ścieżkę przez ciało, przez taką świadomość twojego dźwięku, przez świadomość twojego ciała.
Jeszcze jedna jest rzecz, którą możesz zrobić. <laughs> Ona jest całkiem praktyczna. Możesz po prostu zasubskrybować ten kanał i możesz się przyłączyć do VoiceMedicine w ten sposób, że będziesz dostawać po prostu powiadomienia o tym, że jest nowa wiadomość od VoiceMedicine. I możesz dzięki temu zostać w kontakcie z całym tym kolektywem, z całą tą grupą, bo tutaj będziemy się wymieniać różnymi informacjami na temat tego właśnie, jak jeszcze pełniej zabrzmieć w świecie. Tak, jakbyś tego chciał, tak jakbyś tego chciała. Ja czuję spokój, że w końcu podążyłam za tym głosem, który mnie już trykał od bardzo długiego czasu, że mam wypuścić tą wiadomość jeszcze szerzej i jeszcze szerzej i po prostu wierzę w to, że są sposoby na to, żebyśmy się połączyli, ponieważ to jest czas wspólnot, spotkania we wspólnym gronie. I jeżeli masz takie pragnienie, możesz tworzyć taką wspólnotę, możesz tworzyć takie grono, śpiewające grono u siebie, tam gdzie mieszkasz. Możesz zebrać się po prostu z kilkoma osobami i możecie wspólnie pośpiewać, ponieważ dźwięk chce się nieść. To, że go wypowiadamy słowami, jest przepiękne. To, że słowa mogą płynąć prosto z serca, jest przepiękne. I to, że możemy jeszcze tą wibrację spotęgować, śpiewając, to jest jakiś niesamowity cud. I nie daj sobie wmówić nikomu, że nie masz głosu. Tak, że nie potrafisz śpiewać. Jeżeli potrafisz wydawać dźwięki z siebie, jeżeli mówisz na co dzień, jeżeli komunikujesz się z innymi osobami, to znaczy, że potrafisz śpiewać. Każdy z nas potrafi śpiewać. Śpiew jest jeszcze pełniejszą wibracją. I jeżeli śpiewasz prosto z serca, dzieją się rzeczy niesamowite. I ja Cię do tego zapraszam. Zapraszam Cię do stwarzania dźwięków wokół Ciebie, do poszerzania Twojego pola magnetycznego, pola Twojego serca właśnie przez śpiew. Właśnie przez to, że wydobywasz dźwięki całkowicie świadomie.
I to jest takie moje zaproszenie na dziś. Możesz też dać łapkę w górę. <laughs> Nigdy nie sądziłam, że to powiem. <laughs> Możesz też po prostu nakarmić ten algorytm i po prostu powiedzieć tak, chcę się przyłączyć do kolektywu VoiceMedicine i możesz to zrobić właśnie w ten sposób. A ja zapraszam Ciebie już w listopadzie do tego, żeby powydawać dźwięki razem. Powydawać dźwięki wspólnie. Jeżeli jesteś z okolic Gdańska, jeżeli jesteś z pobliża Gdańska, to możesz przyjechać do mnie i wspólnie powydawać te dźwięki osobiście, po prostu w centrum Gdańska. Ja poniżej pod tym filmem zamieszczę zaproszenie. A jeżeli chcesz się przyłączyć też w tej samej praktyce online, to możesz dołączyć też online. Też będę Cię do tego zapraszać, możesz się zapisać. O, i możemy wspólnie powydawać te dźwięki. A ja będę tutaj przysyłać Ci wiadomości prościusieńko od VoiceMedicine. Prosto z serca VoiceMedicine i będę Ci je tutaj dostarczać. Po to, żebyś jeszcze śmielej i jeszcze odważniej brzmiała w świecie. Brzmiał w świecie. Czy to nie cudowne? <laughs> Do zobaczenia, do usłyszenia. Mam nadzieję, że gdzieś na żywo, albo gdzieś online, albo tutaj po prostu w tym gronie VoiceMedicine. Bardzo się cieszę, że jesteś. Bardzo za Tobą tęskniłam. Do usłyszenia.